Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was na kolejnym odcinku z serii Chroma Sky 2. Jest ze mną Safe i jest ze mną Sayo.
Dzień dobry, witam.
Witam.
I dzisiaj będziemy szli na Chaosa.
Jej!
Uuu.
Znaczy oczywiście, bo dlatego zgarnęliśmy Sayo, bo Sayo jest doświadczony i ma dobre łuki w ogóle. A my właśnie sobie robimy łuki i tak dalej, więc będziemy robić zaraz upgrade'y jeszcze, ale potrzebujemy Infinity. Ja nie wiem, czy my tutaj mamy Infinity w sumie. Chyba nie mamy.
Musiałem sobie przywrócić mój hełm.
Okej. Sayo, masz Infinity?
Czy ja mam Infinity? Zaraz
Książkę, no.
Tak? Czy ty masz Infinity?
zobaczę.
Czy masz książkę Infinity do wyciągnięcia?
My ile Island.
Jak masz, to bardzo by było miło, gdybyś miał, ale może tam w enchancie trzymasz, a my zajmiemy się tym właśnie, co tutaj widzicie
Mam.
Ja bym poprosił dwie sztuki.
na ekranie.
No Infinity.
A no tak, dwie sztuki, dla mnie i dla Safe'a, no miło by było.
Miło byłoby.
Ale
No chyba, że mam nie iść.
nie no, musimy iść wszyscy, bo ogólnie to jeśli nie pójdziemy wszyscy, to raczej sobie nie damy rady. A przynajmniej ja z Safe'em na pewno byśmy sobie nie dali rady, dlatego idzie z nami Sayo.
Ej, no przepraszam bardzo, ja jestem bardzo silny.
Jasne. W sensie nie, Safe, ja wierzę w to, że ty jesteś silny, ale po prostu wolę mieć jakieś zabezpieczenie.
Ej, no mam kuszę.
O, jesteś moim zabezpieczeniem, <laughs> Sayo.
Hamidło małe. To źle brzmi, ale dobrze.
A co, z gumy jestem?
No właśnie.
O, <laughs> bez przesady.
To coś chyba jednak tam było na myśli, no dobrze.
Bez przesady, okej? Ja tutaj jestem poważnym człowiekiem.
<chuckles> Tak? Gdzie?
Dobry żart.
Gdzie? Kiedy?
Zawsze.
Serio?
Śmiecie w to wątpić?
Jakoś tego nie pokazujesz.
<laughs> Śmiecie w to wątpić?
Ale skoro tak mówisz, to może faktycznie.
No dzisiaj ten odcinek może być dosyć chaotyczny, ale jakby...
Ej no, idziemy na chaosa, więc jaki ma być?
<laughs> Idź ty lepiej do endu szukać tego chaosa.
Czemu ja?
No a kto?
A jakaś zasada jest? Jak go szukać?
1000 bloków od wyspy startowej.
1000? Nie, nie, nie.
Nie?
Więcej.
Więcej? Dobra, musimy sobie Infinity nałożyć na ten łuk, więc ja sobie nakładam.
No.
Nałożyłeś sobie już safe?
A nie, ja już poszłem szukać.
Aha.
A to nie, nie, czekaj, czekaj, wait, wait, wait. I Island.
To powiem ci, że przyda ci się to Infinity na tym łuku i jedna strzała w ekwipunku, żeby to działało, co nie?
Już wracam.
Nie.
Mam strzały lewitacji, mogą być?
Nie? Nie trzeba strzał?
Infinity nie potrzebuję.
Serio?
Ej, ja też bym poprosił.
No.
Ej, czekaj, czekaj, mam coś.
Wow.
To jest.
No masz, Sayo już nam rzucił.
Ej, no dostałem Infinity nawet. Rany boskie.
No. Tak, Sayo, miły człowiek, przyniósł nam Infinity.
Czekaj, to ja potrzebuję kowadło, tak? To się na kowadle robiło.
Kowadło jest na górze, a ja mam dla ciebie upgrade jeszcze do łuku. Na górze tutaj jest, przy rytuałach tutaj.
Gdzie kowadło? Ja szukam kowadła.
I masz upgrade.
Boskie chowa wszystko gdzieś z tyłu.
Rzuciłam ci jeszcze upgrade, no i ten upgrade dodajemy sobie tutaj.
Wróciłaś.
I tak jak widzicie, mamy takie upgrade'y, czyli Projectile Velocity, Projectile Damage i Energy. I jeszcze mamy tutaj, mamy shieldy, Large Shield, mamy Shield Control Module i Draconic Energy Module. Więc to są nasze moduły i nasza ochrona na chaosa.
Dokładnie.
Zobaczymy, co chaos z nami zrobi. Pewnie miazgę.
Ruchanie.
<laughs> Ej.
No co? To prawda będzie.
Nie wolno takich słów.
Przepraszam, ale to będzie prawda.
Nie wolno tak mówić. Dobra, to my teraz lecimy na daleką podróż w tamtą stronę świata.
Czemu ty szybko biegniesz?
I czemu tu pada deszcz w ogóle? Będzie może padać deszcz?
Ej, czemu ty tak szybko poleciałaś?
Bo potrafię? <laughs> I don't know, co mam ci powiedzieć.
Cheater.
<laughs> Witam was z powrotem. Jesteśmy na 9853 kratce.
Dzień dobry.
Stoimy sobie tutaj w trójkę i obserwujemy. O, Sayo swojego wybuchowego szczura tutaj zrespił. My mamy łuki, założone ekwipunki, tak jak widzicie, i chaos jest tuż przed nami. No chyba nie pozostaje nam nic innego, chłopaki, jak pójść powalczyć.
Tak.
Sayo, znasz takiego jakieś sposoby?
Nie zginąć.
A, dobra, no, dobra.
Dobre. Ej, dobre to było. Dobre. Ej, nie wpadłbym na to.
No to co, lecimy? Chyba w trójkę się uda. Choć jak przypominam sobie soundblocka, to mi się słabo robi. A odnośnie mikrofonu Sayo, to dużo lepiej cię słychać.
O, coś się pokazało.
No bo zmieniłem.
Ktoś go widział?
No, ale to ci mówię po prostu. Nie, respią się na razie wieżę.
O, filar.
Mam nadzieję, że serwer nie wywali, ale ogólnie to dolecenie tutaj troszkę zajęło.
Poczytuję. Niszcząc. Już nie pamiętam, czy znowu respił.
A to niszczy się jak? Czym?
Normalnie. Tylko rozwalam te.
Bo łukiem?
No ale łukiem nie idzie.
Nie idzie?
Nie idzie.
Nie.
Ewidentnie nie idzie. Aha, bo on jeszcze się respi.
O!
Co się stało? Gdzie ja jestem?
Au, au.
Ej, ja jestem w jakiejś wieży. Co tu się dzieje? Dlaczego ja ciągle idę do przodu?
A ja nie mogę lecieć.
Coś mnie przyciąga.
Bo mam sysa.
Nie! A ja nie mam takiej siły, żeby uciec. Ej, ja autentycznie stąd nie wylecę. Co tutaj się dzieje?
Co się tu w ogóle wydarzyło?
Ja nie wiem, no miota!
Ja nie mogę...
Bo on się chyba respi jeszcze, wiecie?
On się respi, czy on się już zrespił?
Na pewno się respi?
No, chyba tak.
No, jest już. No i.
Tak, jest już? Bo ja go nie widzę. O, jest! Ewidentnie jest!
Dobrze, nie pamiętam, jak się to wpieprza.
Jak to rozwali?
No ja właśnie też nie pamiętam.
Z łuku też nie mogę.
Prawym? Nie.
O!
Chyba że on musi rozwalić się.
Moje tarcze właśnie giną, umierają w trybie nagłym. A da się go strzelić? Go nawet się nie da strzelić. Od niego się strzały odbijają. A to nie było tak, że kilofem trzeba było to zniszczyć? On znowu mnie wciąga!
A ja znowu spadłem. Gdzie ja mam kilof? Ej, <laughs> kilof zgubiłem.
Dałabym ci, ale na razie walczę z przyciąganiem chaosa. I on chyba się na mnie napalił, jakby nie rozumiem tego.
Ja też nie rozumiem.
Powiem wam, że to chyba będzie długa walka. Naprawdę.
Ale boskie, co tu się wyprawia?
Ja
Się tak dobrze, że za dobrze.
nie wiem, walczę z przyciąganiem aktualnie. Nie, no nie da się tego rozwalić. Niczym. Mieczem? O Jezus!
Ja miecze próbowałem już.
Jezus Maria, całą tarczę mi rozwaliła. Ja nie rozumiem. Ja nie wiem, nie pamiętam, jak walczyć z chaosem. Chyba to jest za mocne.
Bez sensu to jest.
Dobra, dajcie nam chwilę, bo chyba musimy się nauczyć, jak z nim walczyć. Dobra, moi drodzy widzowie, bo robi się głośno i niebezpiecznie. Ogólnie ten smok, a w sumie to Chaos Guardian się. <laughs> Więc stwierdziliśmy,
Tak mocno.
Mocno.
<laughs> tak dosłownie mocno. I na dodatek ciągle respi withery, więc stwierdziliśmy, że wpiszemy kill na wszystkich, więc safe czyń swoją powinność.
Tak, próbuję. Pierw spróbuję z ustawieniem typu. Uwaga. Uwaga. Nie ma komendy takiej. <laughs> Okej.
Aha, <laughs> no dobra, to nie zadziałało.
Ogólne kill S próbuję. Będzie tu ciężki kawałek chleba.
Pokonany! Pokonany! Wpisuj teraz back.
My też.
Jej!
Wpisuj back, zbierz itemy i dawajcie do góry.
Jej!
Się tam do tej wyspy.
Pokonaliśmy go! Patrz, jak fajnie!
Czekaj, on nie żyje i jest serce.
Jojku! Ej! Dobra, jesteś, sama go pokonałaś.
Ale dobra, bo teraz trzeba zejść na dół i zebrać ten chaos, co nie?
Jo.
Sayo.
Tam.
Serio?
Bo to ty się znasz.
Tu jakieś pioruny walą.
Tu powinny być chaos shardy z niego.
No ale na środku? Chyba na dole. Trzeba się wbić tam do środka.
No jest tutaj.
Gdzie jest?
No w środku.
Ty, no bo
Tutaj
A no jest, to tutaj.
gdzie?
zrobiłem.
Tu.
A tutaj, dziura. Okej.
Zrobiłem dziurę.
I teraz co? Tutaj są te chaos shardy, tak? No to ja je zbieram i uciekamy, okej?
Dobra, zbieraj, zbieraj. Tu pisze Axe na nim. Na nich.
No wiem, ale ja mam aksa ze słabego. Ma ktoś mocniejszego?
Ja się boję.
Ja mam ze słabego aksa.
Niby z Supremium kopię, a już 75%.
No dobra, no to spróbuj. Ja też powoli kopię, ale mam 5. Jakby to brzmi jak niepowodzenie. O, mamy! Uciekamy!
A czemu uciekamy?
<laughs> Bo wybuchnie!
Aha, okej.
W sensie, przynajmniej tak kiedyś było. Nie wiem jak teraz. W takim razie ja bym...
A daleko musimy uciec?
No tak, byle nie na tej wyspie. Sayo, żyjesz w ogóle?
No jeszcze tepnąłem.
Sayo jeszcze kopie.
Aha, to rozumiem, czyli ty już w domu. Ogólnie jeśli...
Ja jestem ciekaw, że to wybuchnie. I nie wybucha.
No nie wybucha, to fakt.
Chyba że to zmienili.
Chyba zmienili, ale mam chaos shardy, mam ich 5.
Jej.
Więc jesteśmy uratowani. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało.
Jej!
Sami swoimi rączkami nie pokonaliśmy dzisiaj chaosa, ale no ty safe.
Jak nie? Jak nie? Wygraliśmy. Nie, wszyscy.
Ty safe pokonałeś chaosa.
Wszyscy grupowo biliśmy.
No jasne, jasne.
Nieśmiertelnego chaosa.
Ogólnie możecie zobaczyć teraz na czacie, jak to mniej więcej wygląda, czyli dużo śmierci, dużo tepania się do grobów i tak dalej, ale no cóż, nie dało się inaczej. Wybaczcie, próbowaliśmy przez dobrą godzinę w sumie. No dobra, może przez dobre pół godziny go zabić i absolutnie nie rozumiemy, na czym to polega.
Długo, długo.
Jeśli ktoś wie, to możecie napisać, ja absolutnie już się poddaję, bo nie mam na to siły. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby zrobić nasionko. Nasionko, które będzie właśnie naszym Chaos Seedem. Tutaj, tak jak widzicie, teoretycznie ono jest zaliczone, ale w praktyce nie jest. I potrzebujemy jeszcze zrobić Chaos Cruxa. Dobra, więc na dzisiejszy odcinek pozostało nam odebranie questa i teraz każdy z was Large Chaos Fragment trzeba odebrać.
Oddychaj.
I rzućcie mi je najlepiej. W ogóle ktoś jeszcze ma te Chaos Shardy?
No ja mam.
Gdzie one będą w
Ja
Masz?
gdzie?
mam 3.
Ile? Dobra, bo będzie nam to potrzebne.
2 zużyłem.
Aha. <laughs> Bo ogólnie będzie nam to potrzebne ze względu na to, że 4 te large fragmenty, w sensie te chaos shardy, musimy przerobić na nasionko, a resztę na large chaos fragmenty właśnie w taki sposób i musimy zrobić wtedy nasionko właśnie odnośnie chaosa. I tutaj mamy chaos seeda. On jest zaliczony, ale na to się nie patrzcie, bo to sobie przez przypadek zaliczył, bo jak się nam nasionka zepsuły, to wtedy to zaliczył przez przypadek. No ale dobra, to mamy, więc potrzebujemy teraz tak, zrobić chaotic core'y. Do chaotic core'ów będziemy potrzebowali draconic core'y, a draconic core'y wykonuje się w taki sposób, więc na te chaotic core'y potrzebujemy po 4 draconic core'y, czyli 16.
Czyli cały stack Wyvern Core'ów. Zobaczymy w ogóle, czy my jesteśmy w stanie go wykonać w naszym systemie, bo to jest pytanie. Dobre. Stack. Potrzebujemy blank slate'ów 243 sztuki.
Czekaj, bo ja mam automatyzację.
Masz automatyzację?
No.
O to dawaj.
Już ja to automatyzowałem.
No, ja próbowałam ostatnio na live'ie, który był, ale jakoś to ciężka sprawa, jakby nie wracajmy do tego. Na pewno będziemy to robić na live'ie, ale na pewno już nie dzisiaj ogólnie. No i dobra, w ogóle... A, dobra, mam. Myślałam, że mi się popsuł grid, ale się jednak nie popsuł. To dobrze. No ale dobra. Mamy te nasze Wyvern Core'y, musimy zrobić ich stack i wszystko będziemy mieć wtedy, jak Sayo nam dał te blank slate'y, więc wykonajmy to i przy okazji wykonajmy jeszcze naszego Chaos Seeda. Do tego potrzebujemy Prosperity Seeda. Prosperity Seeda mamy jednego w systemie, na szczęście. I potrzebujemy jeszcze Insanium. I tego akurat możemy nie mieć. Mamy 30, więc bardzo dobrze. No i teraz możemy iść wykonać naszego seeda. Co prawda quest się nie zaliczy, ale my będziemy mieli czyste sumienie, że zaliczyliśmy seeda własnoręcznie. Więc niech się wykonuje. I mamy Chaos Seeda. No i teraz jeszcze właśnie zostaje ta sprawa z Cruxem. Co do niego potrzebujemy? Potrzebujemy 4 large, 1 block of Niotic, 6, 12... Dobra, 12 Insanium, przepraszam, ale to musiała <laughs> być mała przerwa na zbesztanie pewnej osoby, która włącza mi tutaj filmiki w tle.
No to I to nie byłem o dziwo ja.
Tak.
A nie ja?
To prawda, żadne z was wręcz bym powiedziała. Dobra, mamy esencję, mamy to, mamy 4 shardy. Co jeszcze potrzebujemy na to? Zaraz się przekonamy. Potrzebujemy Chaotic Energy Controller. Do Chaotic Energy Controllerów będziemy potrzebowali Small Chaos fragmenty. Będziemy ich potrzebowali 4 razy 4, 16. Ach, skomplikowana matematyka.
Ej, no dobra jesteś.
Tyle potrzebujemy przerobić. I ogólnie może zróbmy sobie autocrafting, jeśli o to chodzi, bo to jest dosyć proste. Tylko w systemie będziemy musieli mieć na to itemy, bo to jest wymagane, <laughs> żeby to zrobić po prostu. Dobra, i takich Draconic Energy Controllerów będziemy potrzebowali... O kurde, dużo. Na każde 4 to bardzo dużo wręcz bym powiedziała. Na każdy 4, 4 to 16, tak? Chyba tak.
No.
Dobra, wiwreny... A, wiwreny w ogóle się nie wykonały. Coś się zacięło z craftingiem?
Popsułaś.
Nie, zobaczmy, co tutaj się robi. A to możemy skancelować w sumie.
A tu, a, wykonują się Draconium Giry, ale tutaj Gold Giry, aha, bo trzeba na to czekać. No dobra, to po prostu trzeba czekać, no co mam wam powiedzieć. Musimy się zająć czymś innym. A, wiem, czym jeszcze chciałam się zająć, bo chciałam skończyć z wami jedną zakładkę. A zakończenie tej zakładki to właśnie jest Nitro Solar Panel. I zobaczmy, czy ja w ogóle go wykonywałam, czy... Nie, nie wykonywałam. Ale, aha, no tak. W momencie, kiedy zabiliśmy wszystko, to zabił się również szczur, który był tutaj i robił black... O, te fragmenty. I teraz nie mamy nikogo, kto by nam robił te... Masz Sayo?
No nie ma też go, no bo <laughs> się zabił też.
<laughs> Ale czy masz może Little Black Squash Ballsy?
Nie, uratowałem go.
Bo potrzebuję ich 200 jeszcze.
Jakaś zła osoba użyła złej komendy i ubiła po prostu wszystko. Ach, no cóż.
No właśnie, tak jakbyś nie mógł tylko chaosa ubić.
Nie umiem! Ja prosty właściciel serwera.
Też nie umiem.
To wszystko wina jest po prostu Sayo.
Nie zwalaj na niego, bo on nam teraz wykraftowuje tutaj ładnie te fragmenty.
Ej, na kogoś muszę.
No to zwalmy na kogoś, kogo nie ma na tym serwerze, czyli na Polaczka.
Ach, ten custom.
O!
O, na Polaka.
Na Polaczka.
Custom znowu. <laughs> Custom znowu rozwalił.
Na Polaczka. Sądzę, że to jest odpowiednia osoba do zwalania.
Marudzi, że tu laguje, sam laguje.
Dokładnie.
To nie ma lagów.
Absolutnie.
Przy chaosie to było najlepiej widać.
Dokładnie. Przecież żadna osoba z nas nie miała flagów.
Tak samo jak nikt nie zginął.
Dokładnie. Tylko sam chaos.
Dokładnie.
<laughs> Wcale nie ma...
Trzeba zapisać sobie, że nie pisać komendy kill E, bo to jest zła komenda.
Tak, tak.
E, czyli everyone.
Tak możliwe, ale odbierzmy sobie teraz wszystkie rewardy, więc to chwilę potrwa, zanim ja się z tego wyrzucę, bo tak jak widzicie, jest tego sporo dosyć.
Możecie napisać teraz wszyscy w komentarzu, jaka jest prawidłowa komenda, żeby zabić tylko i wyłącznie mobki złe, a najlepiej tylko i wyłącznie chaosa.
Tak, możecie napisać. Z chęcią przeczytamy.
Jeśli znacie komendę.
Z chęcią przeczytamy, bo my jak widać nie wiemy. <laughs> To myślę, że to, co się stało,
Ja wiem, jak zabić. Wszystko.
jest najlepszym przykładem tego, że my nie wiemy.
Ej no, ale wiesz, nie wolno robić dyskryminacji. Każdy równy sobie. Chcesz zabić chaosa? Zabij wszystkich. Chcesz kurczaka na obiad?
Tak to dokładnie działa.
Musisz jeszcze złapać butchera.
Kogo?
Albo farmera.
A, tych wieśniaków.
Równouprawnienie.
Rozumiem ogólnie.
<laughs> Tak.
A przynajmniej <laughs> chciałabym. No dobra, w każdym bądź razie mamy odebrane większość questów, więc teraz te zakładki stały się lekko bardziej przejrzyste, ale jeszcze, o, wiem, co chciałam zrobić. Jeszcze w Netherze chcieliśmy zrobić ten jeden mod. Wiem, czego mi tu brakowało. Gdzie są nasze obrazy do światów?
Niech no zgadnę. Obrazy do światów też są entity.
<laughs> Obrazy to entity.
No, że są... No, że powieszone obrazy to liczą się jako moby.
Nie.
Nie wiem, nie pamiętam.
Ale tu jest czysto, jak ładnie tutaj, popatrz.
To jest paranoja. Potrzebuję się dostać do Netheru.
No to idź. Tutaj jest, nie widzisz?
Aha.
Wchodź, popa, wchodzisz, wchodzisz. Hop.
Ja na donikąd.
Hop.
Dobrze, że nie zaczynamy od zera, bo wtedy to bym już...
Jeszcze czegoś brakuje.
No właśnie tak się zastanawiam czego.
Popatrzcie na mnie, tutaj. Tutaj coś było.
A kury.
Tak po długości.
Nie! Wszystkie zbroje!
Taka kolekcja pewna.
Wszystkie moje zbroje!
Ej, popatrz! Tu była maszyna jakaś. Tu była maszyna.
A nie, to akurat ja zebrałam.
Aha, <laughs> to myślałem, że już
<laughs> Ale wszystkie moje zbroje!
trzeba było je nosić. A nie, jak to jest? A dostałaś jakiś po prostu nowy ciuch, odłożysz do szafy. Ej, no bo szkoda założyć teraz. A później, ups, wyrosło się.
O!
Uch.
O! O!
Twój golem żyje? Chyba nie.
Akurat golem to mnie najmniej interesuje tam. Nieważne. O, właśnie, Sayo, póki jesteś, bo to jest jeszcze ciekawa sprawa. Jak działa ten conduit z Mana and Artifice?
Conduit, o.
Tak, nie wzdychaj, bo ja tego potrzebuję, a ty jesteś jedyną osobą, która się zna.
Daj mi tu książeczkę.
Bo ja go potrzebuję ogólnie wykonać.
Kodeks Arcana.
Bo on tam chyba musi być...
Conduit. O, nie ma.
A nie, golemy żyją. One nie są entity. One są umarłe. Słyszałeś coś?
Nie.
Niepowodzenie twoje.
Jakie niepowodzenia? Co? Co ja znowu zrobiłem?
Nic nie zrobiłeś. No właśnie, nic nie zrobiłeś.
Ja grzeczny byłem ostatnio. Jak to nic? Sama powiedziałaś, że dzięki mnie pokonaliśmy chaosa.
<laughs> Teraz!
A teraz co? A teraz co? Nagle, że niby nie, nic nie pomogłem, tak?
Teraz sobie przywłaszcza.
Ej, sama powiedziałaś tak.
No wcześniej ty mówiłeś coś innego.
Ja powiedziałem, że to jest nasz sukces, a ty powiedziałaś, nie, to twój sukces. A teraz wychodzi, nie, to jednak tylko twój.
Ten odcinek to będzie złoto.
Twoja wina, twoja wina, tak.
Złoto. Po prostu.
Nikt nie docenia mnie w ogóle, chamstwo w państwie.
O Jezus, powiem wam, że musimy zrobić mołta, a mianowicie tego mołta, czyli voidowego. A voidowego trzeba w jakich warunkach robić? Zaraz się dowiemy. Robimy w kompletnej ciemności. No dobra, to akurat proste. Zabieramy wszystko i łącznie z różdżką i lecimy do kompletnej ciemności, czyli do klocka, a propos
Którego sama postawiłaś.
którego Sejf mi przed odcinkiem się pytał, co on tutaj robi, bo on nie przypomina sobie, żebyśmy coś takiego stawiali.
Nie było go. Ja go nie stawiałem.
Absolutnie.
Ja to ci udowodnię.
No, to może ty go nie stawiałeś, ale na pewno brałeś czynny udział w robieniu mołta w ciemności.
Nieczynny. Mołda nie robiłem żadnego.
<laughs>
Moł nie robię.
Mołta!
Mołda nie robiłem.
Bo to źle brzmi, przestań.
Ale to ty powiedziałaś, nie ja.
Ja już nic nie mówię.
Nic nie mówisz, bo już to powiedziałaś.
I weźcie nagrywajcie z takim odcinkiem. W ogóle chciałam powiedzieć, że ja dzisiaj miałam dobre intencje, żeby nagrać dla was co najmniej dwa odcinki.
Oczywiście, tak.
Ale aktualnie ten odcinek zajmuje nam ponad godzinę. Z tego nadal mam chyba tylko 30 minut.
To ja mam pomysł. Potnij go na 3.
Ale ja mam tylko 30 minut.
To idealnie, po 10.
Chodź, chodź do kompletnej ciemności.
A idę, a idę, idę.
Serio idziesz do nas?
To nie ja jak coś.
Ciężko w dziurę wcelować.
Co ty tutaj rysujesz?
No, na mołta rzeczy.
Mołta, aha, dobrze.
Na mołta, tak, dokładnie. Sej. Na mołta. Ktoś ma, a w sumie to Sayo. Czy masz ten proszek, którym się to aktywuje?
Czekaj, czekaj, czekaj. Proszek,
Czy...
Ty założyłaś, że nie jest szansa, żebym ja cokolwiek miał.
proszek.
Aha, rozumiem.
Nie, w sensie wiem, że my w systemie na pewno tego nie mamy, więc liczę tylko i wyłącznie na Sayo w tym momencie.
Dzięki, dzięki, naprawdę. Czuję się bardzo doceniony.
Ach, no oczywiście, że mam proszek.
O, idealnie. No i dobra, wykonujemy to. A, i oczywiście, a nie, dobrze jest. Robimy.
Uga buga.
Kółko.
Jej.
Co to jest trójkąt? Kółko? No to nie kwadrat, kółko. Kwadrat, kółko! O, jest. Romb?
Romb. No to dalej kwadrat.
O, romb, trójkąt. Jest!
Nie było można tego stworzyć lekkiego wyższego, a przynajmniej wyższego w tym miejscu?
Ło.
Można było pewnie, ale po co się wysilać? Ej. Dobra. I lecimy teraz tam, na drugą stronę, bo musimy zrobić tutaj naszą rzecz, a mianowicie dajemy Mote of Ender, Mote of Fire, Chimerid Gem <laughs> i Chimerid Stone.
Lecimy! I...
I teraz musimy wyrysować jeszcze.
Jej! I...
Musimy wyrysować trójkąt, trójkąt z kreską i trójkąt.
No tak, rysuj, rysuj.
Trójkąt, trójkąt z kreską,
Co to jest trójkąt z kreską?
trójkąt z kreską. Nie gwiazdka.
To jest trójkąt z kreską.
O, jest! No tutaj widzisz teraz.
Nie, nie widzę.
O.
A jest, faktycznie! Ej, dobre.
I mamy! Ender Conduit Fire.
Jej!
Dobra, to teraz do Netheru. Nie mam pojęcia, gdzie to ma być postawione, więc będę tylko tak na czuja to robić. <laughs> Bo ty, Sayo, nie wiesz, nie wiesz, co, gdzie to ma być, ten Ender Conduit.
Nigdy się tym nie bawiłem.
Okej, no to powiedzmy, że ma być to nad tym. O.
To się świeci.
Jest i on. I teraz klikamy to.
Przecież jest, nawet nad tobą. To gdzie ma być bliżej niż nad tobą?
Czekaj, czekaj, bo te Wellspring Conduit, to?
No, tutaj mamy ten altar.
No, ten Wellspring, no.
No ale mamy, no i co? No jakby w tym okulusie.
Za daleko.
No za daleko.
Jak za daleko, ale bliżej się nie da.
No tamto ma być bliżej.
Tamta konstrukcja tutaj. Nie możesz jej dać?
Mogę. No to zaraz do was wrócę, widzowie, tylko przeniesiemy tą konstrukcję.
Mogę, mogę.
Dobra, ogólnie bliżej już się nie da, więc dajemy to, dajemy 2T i teraz może wyjdzie? Błagam. Nie, no nie da rady, no.
Popsułaś znowu. Tutaj jest coś. Co to jest? Tu.
No bo to powinno być, no bo to jest cały rytuał, ma być to i 2T. Ale może na odwrót? Może ja źle to robię? Oddaj mi to, altar. Może tak? O, dźwięk mi się zaciął. Wam też?
O, zabrałem. Tak.
Wam też się zaciął dźwięk?
Tak, mi też.
O co tu chodzi? Jak się odprawia ten rytuał? Po co nam ten Eldrin Conduit?
Szybko.
Ja nie rozumiem tego. Brimstone Charm. Ale tego nie mam jeszcze. Dajcie chwilkę. Dobra, łączymy się z wami ponownie. Ogólnie nie wiem, czy to zadziała, ale Sayo znalazł coś, co może zadziałać. Wcale nie musi, ale bardzo na to liczymy.
Może.
Ogólnie. Postawmy te Eldrin Conduity takiej oto postaci na poziomie altara i teraz go użyjmy. O!
No way.
Nie! Nie może to wyjdzie!
Wyjdzie? Ale są tylko zapalone 4, a nie wszystkie.
Jest!
Jest, coś mamy!
Mamy Greater Mote of Fire! Ja przepraszam, ale ja nie mogę aktualnie krzyczeć, bo mój chłopak śpi obok mnie, bo nagrywamy ten odcinek tak długo.
No way.
Tak długo,
To krzycz głośno! Krzycz głośno!
że już po prostu się nie da, ale my potrzebujemy takich 6, z tego co wiem, ale nie wiem, czy my będziemy mieli tyle energii. I wiesz, co wtedy safe możemy zrobić?
O!
Philosopher's Stone.
Jej! Wreszcie po 20 odcinkach, 30, 40?
Tak.
50?
Jej! <laughs>
Obawiam się, że bliżej nam już chyba tylko do 60.
Ale od 20 go robimy, więc to chodziło bardziej o to.
A, to tak, to możliwe. No dobra, to my skończymy mołty i przejdziemy do zrobienia chyba głównej części, czyli Philosopher's Stone'a.
Albo 30. Ej, serio to była główna część dzisiaj? To dobrze wiedzieć.
Znaczy chaos miał ją być, ale wyszło troszeczkę inaczej.
No to słabo.
Safe?
To było do mnie?
Czy <laughs> Save czyń powinność i skraftuj nam kserotium bloki, bo to jest z tego kryształu, który wydobywa nasz miner.
<laughs> To było do mnie.
Czyń tą powinność, bo wszyscy na odcinku czekamy na ciebie.
Ale jak to się pisze?
No kserotium bloki, ale no masz w systemie, Jezus.
To jest X.
Chyba recepta powinna być na to.
A bo my nie czyta tego. Nie czyta tego systemu, ale tutaj są te kryształy. Ale to ja sobie je wezmę ręcznie.
Może coś w tym systemie było jako entity i przypadkiem zostało <clears throat> no, ubite.
Nie, po prostu te networki się psują. Nie wiem dlaczego.
Tam jest załadowany chunk?
Jest załadowany, wszędzie jest załadowany, ale nie wiem, te networki się psują.
To nie wiem.
No dobra, mniejsza z tym, w każdym razie już mamy wszystkie itemy na nasz Philosopher Stone i w tym momencie właśnie on się wykonuje. Patrzcie na to!
Rany
No way.
Save!
boskie, wreszcie go mamy.
Mamy to! Philosopher Stone.
Jej! A teraz tablet.
To se rób. <laughs>
<laughs>
Nie no dobra.
Ej, no co? To lećmy dalej.
Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć już ten odcinek.
Aha, okej. Dobrze, rozumiem już, jak ten tablet wygląda.
Proszę się ustawić, panowie. Ja w tym miejscu <laughs> dziękuję wam, że byliście. Dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że po tym odcinkiem zostawicie multum łapeczek w górę i komentarzy. Ja już całym tym odcinkiem jestem zmęczona, ale pomijmy ten fakt.
Oj, czemu? Klap, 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 udało się.
W każdym bądź razie dziękuję wam, że byliście. Dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Pa, pa!
Cześć.
C, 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 c.
Gorzej być nie może.